Czy zmiana pory roku i temperatury sprawia, że masz ochotę nie tylko na nową garderobę, ale także i zapach? Czy tak jak ja latem nosisz lżejsze perfumy, podczas gdy jesienią sięgasz po coś cięższego? Zmiany są ciężkie, lecz po dzisiejszym odcinku o wiele łatwiej poradzisz sobie z odpowiednim dobraniem zapachu. Cześć, z tej strony Konstancja, witam Cię ponownie na kanale Glantier. To już nasza mała tradycja, że dzielę się z Wami moimi ulubionymi zapachami w zależności od pory roku. Stało się, kalendarzowa jesień za nami, a to oznacza, że pora, abym przedstawiła Wam moje top 3 ulubione zapachy Glantier na jesień. Zostańcie ze mną do końca odcinka, siądźcie wygodnie, zaparzcie sobie herbaty, bo mam dla Was wyjątkowe nowości. W poprzednich odcinkach o top 3 zapachach na wiosnę czy lato wspominałam Wam, że wraz ze wzrostem temperatury otoczenia zmienia się nasze postrzeganie zapachu. Podczas gdy latem sięgamy po lekkie i orzeźwiające perfumy, jesienią i zimą wolimy coś cięższego. To samo dzieje się w modzie. Kiedy latem sięgamy po zwiewne sukienki i lekkie materiały, jesienią lubimy otulić się wełnianym swetrem i ciepłym szalem. Wiele czynników ma wpływ na chęć zmiany. Może to być okazja, zmiana stylu lub właśnie zmiana temperatury otoczenia. Ciekawostka. Nasz nos szybko przyzwyczaja się do konkretnych zapachów i po pewnym czasie przestajemy czuć na sobie perfumy. Raz do roku w naszej ofercie pojawiają się nowe zapachy. Perfumy Glantier 589 kwiatowo-owocowe to odpowiednik Carolina Herrera Very Good Girl, które pojawiły się w naszym sklepie internetowym w sierpniu bieżącego roku. Jak zawsze mamy dla Ciebie dwie pojemności do wyboru: elegancki 50 ml flakon lub wygodną, wielorazową perfumetkę o pojemności 12 ml. Film instruktażowy z perfumetką znajdziesz na dole w opisie. Wracając do naszej nowości, to co mnie ujęło w Glantier 589 to kwiatowe połączenie subtelnej róży z charakterną czarną porzeczką. To idealna propozycja na sam początek jesieni, kiedy powoli przechodzimy z orzeźwiających do cięższych zapachów. Wyczuwalna jest również orientalna wanilia, która świetnie uzupełnia całość, a mi osobiście kojarzy się z sezonem jesiennym. Jak tylko rozpoczyna się październik, sięgam po waniliowe lody, które nakładam na własnoręcznie upieczone ciasto porzeczkowe. Jeszcze w tym roku nie piekłam i już nie mogę się doczekać, aż się za to zabiorę. Pycha! Druga top propozycja to perfumy Glantier 590, odpowiednik Chanel Coco Mademoiselle L'Eau Privée. Z tym zapachem wiąże się tak wiele wspomnień, że nie wiem, od czego zacząć. 2 lata temu podczas wizyty w teatrze, w którym kiedyś pracowałam, spotkałam dawnych znajomych. Ich różne osobowości i charaktery sprawiły, że otaczałam się różnymi zapachami. Często mam tak, że dany zapach przypomina mi daną osobę. Podczas spotkań w grupie perfumy oczywiście mieszały się ze sobą, ale jeden wyróżniał się na tle innych. Był to właśnie Coco Mademoiselle L'Eau Privée. Idealny dla kobiet, które chcą się wyróżnić z tłumu i zostać zapamiętane.
Kocham te perfumy i cieszę się, że mogę z nich swobodnie korzystać dzięki Glantier 590. Subtelna róża, soczysta mandarynka i sensualne białe piżmo to dla mnie połączenie idealne. Ostatnia propozycja to perfumy Glantier 593, odpowiednik Paco Rabanne Olympia Blossom i osobiście bardzo miłe zaskoczenie dla mnie. Musiały się znaleźć w naszej top liście. Ta nowość jest wyjątkowa i dedykowana dla osób, które lubią oryginalne nuty zapachowe. Orzeźwiający sorbet, wyrazista czarna porzeczka i soczysta gruszka połączone z egzotyczną wanilią, solą i balsamicznym drzewem kaszmirowym. Wow! Te połączenia ponownie bardzo mocno kojarzą mi się z owocowym koktajlem doprawionym aromatycznymi przyprawami. Uwielbiam gotować i zapachy często przypominają mi o potrawach czy deserach, które lubię przygotowywać. Często kojarzą mi się również z osobami oraz sytuacjami, jakie spotykają mnie w życiu. Uwielbiam ten proces i fantastyczne uczucie, jakie towarzyszy mi podczas wąchania. Perfum Glantier. W dzisiejszym odcinku pokazałam Wam moje top 3 ulubione zapachy na jesień. Perfumy z dzisiejszego odcinka znajdziesz w naszym sklepie internetowym w zakładce Nowości. Koniecznie zapoznaj się z całą naszą ofertą, ponieważ oprócz perfum mamy także takie produkty jak balsamy do ciała, olejki pod prysznic, kremy do rąk oraz o wiele więcej. Żeby nie przegapić kolejnych odcinków, w których będę Wam przedstawiać kolejne nowości, pamiętaj o subskrypcji kanału. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!